Plany na 2021 rok są bardzo ambitne, zresztą wielu zawodników wrocławskiej Adrenaliny już trenuje w pocie czoła.
Na pewno Mistrzostwa Dolnego Śląska w marcu, z tego co wiem. W marcu również ma stoczyć kolejny zawodowy pojedynek Rafał Wołczecki dla grupy Knockout Promotion. Mateusz Wojtasiński jest obecnie na zgrupowaniu kadry narodowej w Cetniewie. Iwan Kucherenko również jest na zgrupowaniu kadry w Zakopanem.
Przed nowym wyzwaniem stoi m.in. Rafał Wołczecki.
No na pewno jest to coś nowego, od nowa, że tak powiem, rekord. Całkowicie inny boks, więcej rund w walkach, twardsze rękawice, publiczność, więc na pewno taka fajna nowa przygoda w moim życiu.
W klubie zaszło kilka zmian związanych z pozyskaniem nowych zawodników. Z nimi Adrenalina wiąże także bardzo duże nadzieje.
Pojawili się też nowi zawodnicy w klubie, oczywiście z innych dyscyplin sportu, więc troszeczkę się przestawiają, ale są to osoby z charakterem, które coś wnoszą nowego do klubu i na pewno dobrze rokuje nam tutaj Adam Gielata, który jest utytułowanym zawodnikiem w kickboxingu. Był mistrzem świata, mistrzem Europy i był też zdobywcą pasa DSF. Jest młody, ma charakter, mi się podoba jego ta strona mentalna. Myślę, że za jakiś czas może o nim usłyszymy. Czas pokaże.
Nową twarzą w klubie jest wspomniany już Adam Gielata, utytułowany kickboxer. Zmienił swój dotychczasowy sport właśnie na boks. Przyznaje, że to nieco naturalna droga.
Jak u większości znanych kickbokserów, nie trzeba daleko szukać przykładów, bo i Witali Kliczko, i Przemysław Saleta, tak naprawdę dwóch braci Kliczko, przechodziło do boksu z powodów jakby natury finansowej i tego, że tych walk tak naprawdę nie ma. Są dobrzy zawodnicy, ale niestety nie mamy za bardzo gdzie się wykazywać, ponieważ gale i organizacje albo płacą mało pieniędzy, albo po prostu nie jest to opłacalne, prawda? Za dużo miesięcy na przygotowania, za mała gratyfikacja finansowa.
Cel czołowy pięściarz Adrenaliny ma na 2021 rok już sprecyzowany.
No na razie prawdopodobnie będę boksował na przełomie marca albo kwietnia. Jeszcze nieznanym jest rywal, nie wiadomo, gdzie ta gala się odbędzie. No ale co, plany są takie, żeby stoczyć jak najwięcej tych walk w tym roku, no i wszystkie oczywiście wygrywać.
Gielata za bardzo nie wie, czego się spodziewać, nie stawia przed sobą nazbyt ambitnych celów.
Ten rok tak naprawdę to zdefiniuje, czym dalej będę zawodnikiem sportu walki ogólnie, ponieważ tak naprawdę od mojej ostatniej walki no to upłynęło już ponad półtorej roku, więc szukam cały czas siebie, jestem jeszcze młody, mam 24 lata. To jest taki, myślę, że ostatni dzwonek teraz. Co się stanie? Ja jestem dobrej myśli, na pewno nie będę żałował, że nie spróbowałem, prawda?
To trzymamy kciuki za powodzenie, a o występach bokserów Adrenaliny będziemy mówić w wiadomościach sportowych Sportgame.